Zainteresowany. Ktoś, komu ten kanał się przyda. Nic, robimy triceps. Pierwsza seria. dziesięć. Poszło. I biceps od razu. Gdzie jest? Hantel i ciach. Kurde, ławeczka nieprzygotowana. Co tu się dzieje? Ławeczka niegotowa. O co tu chodzi? Lecimy. Jak nie trenujemy dwóch rąk naraz, to się wydłuża też czas treningu. Trzeba to zrozumieć, że się wydłuża czas treningu. To trzeba wiedzieć. Jak nie trenujemy dwóch rąk naraz. dziesięć. Jest. Trzeba się teraz napić wody. Ile kilo? Jak ktoś nie ma uczulenia, dobra sprawa. sto gram, sześćdziesiąt pięć kilokalorii, dwadzieścia gram białka. Na hantli? No gdzieś chyba ze dwanaście kilo będzie to. Ach. Co do, co do, co do dekagrama, co do dziesiątej, dwanaście kropka zero. Widzisz? Ale zaraz dokładamy. Wiadomo, że tu my idziemy drabinką. Teraz lecimy, lecimy Allachy.
I brzuch poruszony. I brzuch poruszony tak samo. Zaczyna się porobimy w oparciu o kolano biceps. No, to normalne jest ten. Wow. Ile ludzi tu? osiemdziesiąt ludzi na mnie patrzy. Subskrypcje będą leciały. Subskrypcje. Żyła jest nawet. Lecimy. Jestem ciekawy, ile jeszcze ludzi odsubskrybuje kanał później, jak zasubskrybuje. Piszemy dziesięć, dziesięć, dwanaście. Tu było piętnaście, tu dwanaście, a tu dwadzieścia pięć. Teraz dokładamy na Allachy pięć kilo. Będzie trzydzieści. Dokładamy dwa kilo, dwa i pół kilo nawet tutaj na biceps. A na triceps na razie nie dokładam. Może dwudziestkami wystartuję. Jaki jest twój ulubiony polski bokser? Może być nieaktualny. Zor... Zorrołak. Nie mam ulubionego polskiego boksera. Nie mam. Nie, no nie mam. Na TikTok już nie robisz live? Nie, nie robię na TikTok live. Nie robię. Na TikTok wieczorami nie ma sensu robić live'y, bo się nie ma oglądalności. Bez sensu. Szkoda telefon męczyć.
Ja już więcej tutaj wolę sobie poodpalać kilka razy na YouTubie teraz w pionie te live'y i pomen i zawsze ktoś się zainteresuje, więcej osób się zainteresuje jak na TikToku, nie? Ja dzięki TikTokowi cię odnalazłem. No tak, ja wiem, Janusz. No może być i tak. Trzymaj się tam, wariacie. Dzięki, Zorowak. No ja nie mam tak ulubionego polskiego. No, dla mnie jak ktoś, wiesz, ciężko pracuje i z serducha walczy, to normalnym jest człowiekiem, nie świruje, wiesz, nie pajacuje, nie wyzywa się, ma szacunek do przeciwnika. To jest dla mnie taki wzór sportowca, nie? I to w każdym, można powiedzieć, sporcie. A, a lubiałem za dzieciaka, no to Gołotę się tak oglądało, nie? Za dzieciaka Gołotę się oglądało, no ale to widzicie. A co sądzisz o Mariuszu Pudzianowskim? No, no nie jest też do końca, można powiedzieć, wiesz, słuchajcie, te osoby, wiadomo, sport zawodowy poszedł w złym kierunku, bo tam trzeba niszczyć swoje ciało. Raz, że jest nadwyrężane nasze ciało, dwa, są przyjmowane chemikalia, sterydy, peptydy, różne dziadostwo. I to ja nie jest, to nie, to mnie nie satysfakcjonuje. Ja bym nawet, jakbym miał iść w tym kierunku, żeby, nie wiem, mieć fajne, bogate życie, willę z basenem, wszystko, nie szedłbym. Nie szedłbym, nie pakowałbym się w to, bo się w to nie zapakowałem, tak? Od dzieciaka od tego stroniłem. Wolałbym dalej mieszkać na wsi i biegać sobie gdzieś tam po lesie, uprawiać swoją marchewkę, pietruszkę na polu swoim, niż mieć willę z basenem, ale myśleć, jak wstajesz dzisiaj rano albo idziesz spać, to się zastanawiasz, czy ja się jutro obudzę. A rano wstajesz i się zastanawiasz, kurde, znowu biorę cykl, znowu kolejna dawka chemii do yy, przyswojenia. Czy mnie to nie zabije? Nie wiem, to by mnie to chyba zniszczyło z samego, nie? Trzeba być autentycznym w tym, co się robi. No tak to jest, no. Dlatego ja mówię, no ja, ja wiecie, każdy, jak ktoś ma świadomość, że przyjmuje jakieś środki, chemikalia, wszystko, to dobrze, żeby wiedział, jakie go czekają y, skutki uboczne. Najgorzej, jak ktoś komuś poleca, zaleca, a nie informuje o skutkach ubocznych i, i dana osoba myśli, że to jest w porządku, że to jest zdrowe, że tak może być. Tak samo jak jest produkto, produkowane żywność w sklepach, nie? Tak samo. Weźcie sobie, zeskanujcie aplikację Fitatu, sobie zainstalujcie. Są też różne aplikacje, co oceniają po składzie yy, produkt, nie? Ale wystarczy aplikację Fitatu sobie zainstalować, zeskanuj jakiś produkt, kiełbasę, no to masz moc, mocno szkodliwe substancje dla człowieka. No to jak? No to jesteśmy truci. I gdzie tu jest sprawiedliwość? No dlaczego człowiek jest truty yy, kiełbasą ze sklepu, tak? Bo tak jest produkowana. Przecież można naturalnie wyprodukować, tak?
Tu trzeba mieć świadomość tego. I poniekąd jest jakieś prawo, wszystko tego, dbają o nasze zdrowie, a tak naprawdę yy, to tylko jest takie o gadanie w telewizji, a, a sprzedają ci, reklamują ci. Masz czekolada mleczna, mocno szkodliwa, a reklamują przekąski dla dzieci. No jak? Od dzieciaków dzieci trują. Proste. Teraz, wiecie, jak ktoś nie ma wiedzy, to będzie gadał, a głupoty gadasz wszystko, nie? Ale teraz, yy, jakby na przykład człowiek rósł, nie? I na przykład mogę się nauczyć liczyć, a ja ci powiem, a po co będziesz się uczył, uczył liczyć, niepotrzebne ci to jest to do życia, nie? I będziesz u mnie pracował i ja cię będę kantował na kasę, ty nie będziesz wiedzieć, tak? Bo na przykład robisz dziesięć godzin, masz pięć dych na godzinę, to powinieneś dostać pięćset złotych, nie? Ja ci dam dwie stówy. To jest dzisiaj, nie? I będę cię kantował, bo wiadomo, bym musiał cię kantować codziennie na tak samo, żeby wyglądały te pieniądze tak samo, bo mógłbyś się domyślić, że coś tu jest nie tak. Raz dostałem mniej, raz dostałem za więcej, nie? Inne banknoty. To musiałbym cię kantować, nie? No. I nie umiesz liczyć i nie wiesz, że cię ktoś oszukał. Tak samo jest tu. Nie masz wiedzy odnośnie jak ocenić produkt, jak ocenić yy, te składniki w produkcie, no to jesteś oszukiwany, nieświadomie. Myślisz, że kupujesz coś zdrowego, dobrego, bo płacisz za to w sklepie, a tak naprawdę jesteś oszukiwany i truty, nie? Później coś zjesz i goni mnie na kibelek. Kurde, co się stało? No organizm się broni. Chce wydalić to dziadostwo, tak? To się broni. Ludzie jak nie chcą trenować, to chociażby zadbali o dietę, a potem stękają, boli kręgosłup, rwał kulszowa, a to starość i wymówki. No tak, dokładnie. Dobra, lecimy, bo, bo stygnę. dziesięć zrobione. Przeskakujemy teraz na biceps od razu. dziesięć. Czternastkami. Dziesiątki idą. Dobrze jest.
Tu dziesięć też pykło. I zaraz robię, robię ten. Przeskakujcie tutaj z telefonu na główną stronę kanału i wchodźcie na innego live'a z komputera. Lepiej widać całą siłownię, fajny czat, super aktywność jest. Także wbijajcie. Kto mnie rozumie po polsku, zapraszam na innego live'a. Więcej widać, wartościowie. I lecimy teraz brzuch. Tu już jest trzydzieści kilo. To już coś musi być wymagającego. Janusz, a tutaj odniosę się do Ciebie, jeśli chodzi o to, że Ty mnie na TikToku wyczaiłeś. No to takie osoby jak Ty znajdują się, nie rozpuszczaj się tam zaraz, nie? Siedź twardo, nie ulatuj pod, pod sufit, ale takie osoby jak Ty znajdą się jeden na milion, nie? Że jak na TikToku nie będę robił live'ów, a wiesz, że na YouTubie robię, to choćbyś konta nie miał, to zakładasz konto. Bo wiesz, się rozumiemy. To są takie, wiecie, jasne sprawy, nie? A niektórzy szukają atrakcji, to u mnie jest wymagająco na live'ach. Tu trzeba być nawet, nawet wytrzymałym, żeby wytrzymywać to, jak ja trenuję, patrzeć, jaką ja mam systematyczność, jaką pracę wykonuję. Nie jest tak łatwo. Nie jest łatwo. Fajnie się ogląda moje live'y, ja wiem, bo nieraz sobie też odpalę, pooglądam. W celu takim, żeby wyłapać, czy coś robiłem źle, czy nie. Ale ja dużo mówię na live już, że robię źle. I to jest właśnie ważne. Że jeżeli coś zauważę, że wykonałem jakieś ćwiczenie źle, powtórzenie źle, od razu mówię, żeby tu właśnie młode osoby, nieważne czy młode wiekowo, czy stare, młode osoby, jeśli chodzi o aktywność w treningu siłowym, żeby już łapały też te negatywne, można powiedzieć, zachowania pod tym kątem, nie?
Ja jestem systematyczny, nawet patrząc live. Niektórzy nie potrafią nawet live obejrzeć, a co dopiero sami ćwiczyć. No dokładnie, tak jest. A najlepiej jeszcze jak oglądacie live'a i trenujecie ze mną. To już jest, to jestem spełniony w stu procentach. To są moje naj, największe założenia. Zobaczymy, ile ten hantel ma kilogramów, bo może coś tu trzeba dołożyć. piętnaście. piętnaście. To dołożymy mu. Tak, tak srogo, srogo dwa kilo. Tak srogo dwa kilo. Zobaczymy. Srogo dwa kilo, kurde. Mówię ci. A zobaczę, czy się da to przekręcić w bok. Jak przekręcę? A, zablokowana jest. Nie można zacząć w pionie i dać w poziomie. Szkoda. Dobra. Jest tu ktoś jeszcze na tym? Na tym, tym live'ie? Dajcie znać, czy ktoś tu jest, bo jak nie, to wyłączam. Muszę zrestartować. Jak jesteście, to zostawiajcie informacje na czacie i subskrypcje. Najlepiej. Jeszcze jedna subskrypcja i będę na dzisiejszym live'ie z telefonu przede wszystkim, mi się wydaje, miał dziesięć subskrypcji. dziesięć subskrypcji. Rzadko kiedy zdarzało się na live'ie tyle subskrybentów. To było bardzo rzadko. Naprawdę. Ile jeszcze mam? Jeszcze trzy serie do wykonania. Trzy serie. Zrobię tym, tu czternastki zrobię. Później może ewentualnie w czwartej serii podniosę tutaj jeszcze obciążenie. No. Allachy. Allachy. trzydzieści pięć. Allachy trzydzieści pięć. Ale już mnie zaczyna ssać. Już mnie zaczyna głód męczyć. Dobra, lecimy z trzecią serią.
Dziesięć. O, dobre. Dziesięć. Teraz ten biceps. Tutaj pokażę. Jak ten biceps idzie. Lecimy. O, to już ta ostatnia, ostatnie powtórzenie już było wymagające. Już się zmęczył. Już było wymagające. Też dziesięć. Ale nie będę dokładał. Nie będę dokładał, bo, bo jest ciężko. Muszę zresetować tutaj live'a.